Dam da dam dam da da dam da dam pa bum c pa bam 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 da da dam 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 pa bum c. Dudum dudum dudum.
Siema, siemanko, witam was w szesnastym odcinku z tej strony Cymet. E, jak możecie usłyszeć zapewne tak... E, dobra, pierw, pierw to co w gierce, pierw to co w gierce. Znaczy, widzicie tutaj już domek jest wykończony. Wykończony, no brakuje tam małych rzeczy, typu automatyczny smelter, e, tu i tu jeszcze. No ale ogólnie dom będzie taki. Znaczy tutaj mamy magazyn, tutaj mamy naszą papugę. E, dźwięki muszę oczywiście włączyć e, na piętnaście. E, ten, zmienić tryb na normalny, no bo testowałem tutaj właśnie ustawienia mikrofonu. Ale do tego zaraz przejdziemy. E, góra wygląda w następujący sposób, to znaczy tutaj jest, e, nasz, są nasze biblioteczki, stół do enchantowania. Tutaj lapis, e, tutaj moje łóżeczko, tutaj jakaś półeczka, widok na naszą farmę i nasz obóz owiec, o tam właśnie jedna została ścięta. E, prześpijmy się zatem. E, dobra, jest ok. E, tu jest nasz balkonik, tam się palą moby. E, możemy sobie z lunety poobserwować, jak tutaj szkielet się dopala. Tutaj mały zombie się pali. Ojojoj, ojojoj. Ojojoj, się pali mały zombie. E, tam liście, bo ścinałem drewno. No i tutaj już się dopaliło to wszystko. E, tutaj mamy nasz kominek. E, no i tak. E, tutaj oczywiście szybka, tutaj szybka, tutaj taki stelaż. Możecie pytać, e, co to jest. E, to jest kopalnia. Kto był na streamie, no to pozdrawiam. I właśnie ze streama muszę pozdrowić jednego widza. E, na pewno widza o niku Szmiciak i drugiego widza... Eee, przepraszam, przepraszam, że nie pamiętam. Ale już, już zaraz będę pamiętał. To nie tak, że ten. Mm, gleba na ziemię. Jeszcze raz ci dziękuję za pomoc z mikrofonem. E, no ale zaraz do niego właśnie przejdziemy, znowu to powtarzam. Tu jest kopalnia, która się robi. Tutaj mm, na razie są skrzynki z koblem. Ale będzie tutaj kolejka i automatyczne wjeżdżanie przedmiotów z dołu na samą górę, co nie? Że tam kopać, kopać i nie przejmować się, że mam pełny ekwipunek. A więc e, tak, muszę tam dokopać tylko do jakiegoś dobrego poziomu, muszę w ogóle zobaczyć, na którym poziomie obecnie się kopie diamenty, no ale tutaj będzie winda wodna w górę i w dół. E, Znaczy w dół to to po prostu tu chyba walnę bajorkę, jakieś wodę na dole i będę skakał, a winda wodna w górę będzie tu. No i schody oczywiście będą dla, dla upiększenia, dla używania. E, no to to była kopalnia. Mm, tutaj mamy mały ogródek. Jakieś te. E, co do Enchanting Table, e, to tak. Ulepszyłem sobie diamentowy kilof na streamie właśnie, który był w... Dzisiaj jest co? Poniedziałek? W sobotę był? Czy w niedzielę? W niedzielę chyba. W niedzielę był chyba stream wczoraj? Tak. E, ten. I tam ulepszaliśmy właśnie kilof. E, łopatę ulepszyliśmy, no ale mi się już zepsuła i zrobiłem kolejną. Jeszcze jeden kilof ulepszyliśmy sobie i on jest tutaj, jak na razie tu mam takie śmieci. E, trochę gorszy. No ale tak to na razie wygląda. Cały domek. E, tutaj czemu są postawione te piorunochrony, to zaraz wytłumaczę i... Znaczy są tak postawione, bo nie wiem, jak działają zbytnio, ale no. E, wełny mamy już troszkę. Żeby się zebrać, już tak przymierzam się pod te pixel arty, jeszcze nikt nie dał żadnego pomysłu. Ale przymierzam się pod te pixel arty, no ale tak. E, e, co do tych, tych piorunochronów, no to dlatego. Jakby stałem na awku i z tej kopalni miałem strasznie dużo kamienia, chciałem go przetopić. E, ponadto odkryłem żyłę, no, no jakby złoże żelaza, co nie? To jest chyba żyła właśnie żelaza. E, wykopałem go ogromnej ilości, ogromnej ilości, tam dalej ta złoże jest. No ale całe szczęście, bo tego żelaza bardzo potrzebowałem. A dlaczego to? Dlatego, że to mnie strasznie wkurza. E, irytuje mnie strasznie. Mam w planach to przenieść tutaj. Znaczy zrobić tutaj szklaną, szklaną podłogę. E, z takim wybrzuszeniem może lekkim. O kurwa. Właśnie słyszałem, że coś idzie. Dobra, gin. Wybrzuszeniem może lekkim takim zaschodząc na ścianę, no ale żeby tu było widać tą farmę, farmę bambusa. Yy, I żeby ten bambus automatycznie już wchodził tutaj, co nie? Do, do tych skrzynek, które, yy, które zasilają, yy, które będą paliwem naszego pieca, co nie? A więc yy, tym się raczej w tym odcinku zajmiemy. Yy, I ja podcinam sobie właśnie tego bambusa w takim razie. No a e, druga rzecz, e, nie związana z grą, ale związana z odcinkiem, to jest to, że w końcu doszedł mi nowy mikrofon. No i statyw razem z nim, no ale statyw to was średnio obchodzi. E, doszedł mi nowy mikrofon, dzisiaj właśnie był również stream tam taki czterdziestominutowy z czarnego ekranu i ustawiania właśnie mikrofonu. E, jakby co. E, no i dziękuję właśnie dla tych dwóch użytkowników, co wspomniałem, czyli dla Schmidta i dla mm, Gleba na ziemię.
Za pomoc w ogarnianiu tego mikrofonu. E, jeszcze był jeden użytkownik na czacie, e, tylko że e, to już naprawdę nie pamiętam niku. Byłeś długo na livestreamie, ale nie pamiętam e, niku z uwagi na to, że no te niki patrzę na YouTubie, a do Twitcha nie mam dostępu do ników moich obserwujących, co nie? A więc <laughs> zostaw komentarz tutaj na YouTubie, jak chcesz, ponieważ no ja widziałem, że masz ten sam awatar na YouTubie, no ale są tam twoje dane personalne, nie chcę ich zdradzać. E, no a więc tak. Kontynuując, e, zrobimy to. A, no i nie dokończyłem sprawy z tym mikrofonem. O Boże, sorry. Dzisiaj już, już też jest troszeczkę późna godzina, ja taki, nie wiem, zalatany można powiedzieć, że jestem. E, no to tak, e, dzisiaj, dzisiaj ten. Doszedł mi ten mikrofon, ogarnali, ogarnialiśmy go na streamie. No ale niestety, nie wiem, ja to myślałem, znaczy ja to w ogóle mam słabe ucho do dźwięku i w ogóle tego wszystkiego, no ale myślałem, że podłączę mikrofon, będzie super bomba i od razu lecę nagrywanie, co nie? No i się przeliczyłem. Można było się domyślić, że tak to nie działa. Że trzeba poustawiać usta- i w ogóle. No ale na tamtym mikrofonie, bo ja wcześniej nagrywałem na mikrofonie do słuchawek, no i w sumie no to nie jest, znaczy kto by uwierzył, kurwa, nawet, że to jest współpraca. Ale od zawsze miałem słuchawki HyperX i no z całego serduszka je polecam i odkąd pamiętam, to ich używam. No wcześniej jakieś takie, wiecie, jeszcze za jakieś takie no-name'y używałem. Ale no od kiedy tak świadomie kupuję produkty, no to te słuchawki są ze mną. I, i muszę powiedzieć, że no nie wiem, dla mnie dźwięk z tamtego mikrofonu był podobny do tego mikrofonu, a tamten to jednak był mikrofon słuchawkowy. Po drugie, dużo łatwiej się go ustawiało, znaczy słychać było wszystko na tamtym mikrofonie, wszystko było bez wyjątku słychać. Na tym, yy, znaczy to, co robiłem blisko niego, co nie to, co było, nie wiem, w drugiej części pokoju, to było wyciszone. Yy, I to miało swoje minusy, no bo fajnie, że wyciszona reszta pokoju, co nie, no ale jednak, nie wiem, ja na przykład jestem, nie ukrywam, palaczem i jak sobie brałem bucha, to to było słychać na mikrofonie. E, dlatego na przykład podczas odcinku w ogóle nie paliłem. E, no w sumie to na plus tylko wyszło. E, natomiast ten mikrofon to dosłownie zbiera wszystko. Wszystko z całego mieszkania. No ja nie mam dużego mieszkania, mieszkam w kawalerce. No ale zbiera dosłownie wszystko i jest to wręcz przerażające. Jest to wręcz przerażające. Czekajcie, zrobimy sobie drabinkę.
Jest to przerażające, jak dobrze on wychwytuje wszystko. Jakby na początku, właśnie jak na livestreamie ustawiliśmy ten mikrofon, ludzie myśleli, że on szumi. Ale to nie on szumiał, tylko jakby w drugiej części mieszkania mam klimatyzer postawiony. Nie klima... klimatyzację, tylko klimatyzer, tak. Taką uboższą wersję, ale gorąco polecam, no bo no jest dużo, dużo tańsze, a jednak daje radę i jest ok. Myślę, że też mniej prądu ciągnie. No ale nie o tym e, dzisiaj. E, kontynuując z tym, tym, z tym mikrofonem, no to faktycznie zbiera wszystko. Jakby ten szum, co na początku ludzie myśleli, że to mikrofon szumi, to nie. To było ta, to urządzenie. E, ten wiatrak w skrócie nazwijmy to. No i się przeraziłem, no bo kurde, myślałem, że tu hop siup, sobie postawię mikrofon i zacznę nagrywać, zacznę grać, co nie, streamować. No ale jednak nie, jednak trzeba było się pobawić i teraz są poustawiane jakieś bramki szumów i w ogóle. No i mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jakby ja zawsze później audio i tak sprawdzam w, w programie do montażu przed renderem. Znaczy no obrabiam materiał i od razu sprawdzam audio i tam ustalam e, według poradników na YouTubie. No nie ma co ukrywać. E, no ale dla mnie to brzmi wszystko to samo. Poza tym no ja ogólnie głośno słucham wszystkiego na słuchawkach, a więc ja mogę mieć przeorane uszy. Poza tym no też pracuję w środowisku raczej, raczej niezbyt cichym, a więc <laughs> to też może mieć swój wpływ. E, no ale napiszcie, dajcie znać w komentarzu, jak słychać, czy, czy właśnie lepiej na tych, czy lepiej na, e, na tamtym mikrofonie, bo jak na tamtym lepiej, no to no nie mam problemu, żeby się przenieść zawsze, co nie? E, ja na przykład pamiętam, znaczy pamiętam, teraz oglądam, kurde, a, e, teraz oglądam Wicha i na przykład on w pewnym odcinku zmienił mikrofon na, e, na nowy, właśnie ze słuchawkowego i mi na przykład ten dźwięk się dużo mniej podobał. E, jakby z tego nowego mikrofonu, takiego stojącego. Tak, znaczy to dalej to był jakiś tam tani chyba mikrofon u niego, ale <laughs> dla mnie był gorszy niż ten słuchawkowy, co nie, to miał wcześniej. A więc wy musicie dać znać, jak to brzmi. No ja na przykład siebie słuchając później, na, jakby słuchając tego streama, co prowadziłem z ustawiania, to, to dramat, co nie? Jakby, jak dla mnie głos jest, no, no tragiczna jest ta jakość dźwięku, ale na przykład pytałem właśnie kumpla, który też oglądał I powiedział, że dobrze, że jest bardzo czysty dźwięk i no, on się dużo więcej zna na, na dźwięku niż ja, więc no, ja nawet nie, nie będę z nim dyskutował. Znaczy mogę powiedzieć, że no dla mnie tamten lepiej, no ale no on będzie miał rację oczywiście, no bo ja no nie znam się na dźwięku, nie znam się na dźwięku. Mimo tego, że no pewne zajęcia tam dotyczące dźwięku na szkole wyższej miałem, ale no nigdy z dźwiękiem nie byłem związany jakoś tak. Już bardziej ta edycja właśnie, e, edycja filmów, czy samo nagrywanie, niż, no niż to ta scena dźwiękowa. Jakby dla mnie to byle, byle było słychać, byle nie trzeszczało i jest okej. I <laughs> mi to zawsze wystarczało, jakby w filmie też jak ktoś mówił, że ale chujowo audio nagrane, albo nie wiem, dźwięk jak w polskich filmach, często padał taki komentarz u mnie w grupie, to, to dla mnie to tak, no co, dobrze nagrane, słychać. No to krzywe spojrzenia padały na mnie, krzywe spojrzenia padały na mnie, ale no. O kurwa. Gdzie to są potwory niby? Ja może na dachu mam potwora. No proszę, no. Naprawdę? Na dachu mam potwora jakiegoś? Be, to akurat papuga. Stan. A na dachu chyba coś mi się zrespiło, czy nie? Czemu nie, nie mogę spać? Ty no. Nie ma żadnego potwora. A, tu jesteś. Szkielecie. Na mój żywopłocik się dostał. A w sumie z tego żywopłotu to można nawet do domku chyba się dostać, czy nie? A nie, chyba nie. Nie, nie da się. Dobra, idziemy normalną. Kurwa, za gruby. Idziemy normalną ścieżką. No, ale mam nadzieję, że w tym odcinku już jest, kurde, czternasta minuta. No ale mam nadzieję, że przynajmniej zaczniemy robić tą farmę bambusa. Jak coś, troszeczkę, no właśnie, chciałem powiedzieć, że w rekompensacie zrobię troszeczkę dłuższy odcinek, no ale czemu rekompensacie? No bo odcinek nie wyszedł, jakby, no, jeśli ktoś czekał, to przepraszam bardzo, jakby, no był ten live właśnie z przygotowania, z przygotowania mikrofonu i, i odcinek nie wyszedł, bo strasznie długo to zeszło, no to co już opowiadałem. Jakby chciałem nagrać, bardzo chciałem, no ale, no ale nie, nie wyszło czasowo, jakby nie mogłem, nie spiałem tego, no moja wina, oczywiście, ale no, no błagam o wybaczenie, proszę o pokutę, jakby no mogę właśnie dzisiejszy odcinek zrobić troszkę dłuższy, nawet może podzielę go na dwa party yy, i wrzucę tego samego dnia, no żebyście mieli właśnie co oglądać i, i żebyśmy doszli do, do porozumienia i zgody.
Okej, myślę, myślę co zrobić. Pistony na pewno, na pewno. To się nazywa tłok. E, tłok. E, potrzebujesz żelaza, prawda? Tak. No ale żelaza na szczęście już mamy dużo. Tłok. E, ale przed zrobieniem tłoków to ja przeliczę, ile tu jest kratek. Bo ja chciałbym tak e, zrobić, że tu się patrzy, no i tu jest e, tu jest ta, ten bambus, co nie? Więc chyba jeszcze jedną kratkę poszerzymy to. Chyba tak. Poszerzymy to jeszcze jedną kratkę, bo ja chciałbym tutaj, żeby był wagonik. E, na te... Chociaż to jest średni pomysł. Tutaj by były. Tak, tutaj bambusy. Już stracę te cztery bloki tego bambusa. Tutaj de facto to nie powinno już tego być. Skoro tu się na tym zaczyna, to na tym powinno się kończyć. I tak zrobimy. E, no ale tak czy siak, ja tylko zobaczę na szybko w internecie i wam od razu zdradzę. Minecraft bambus. I wam się to pewnie teraz wyświetli na ekranie. No, już dawno tego nie robiłem, ale mam nadzieję, że nie zapomnę. Eee, dobra. Okej, zastosowanie pandy, paliwo. Dobra, wygląd. Eee, do ilu rosną mnie bl- Jakby to mnie najbardziej interesuje. Do ilu rosną? Hmm, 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 hmm. Tutaj że w skrzyniach można znaleźć uprawa pandy. Wygląd. No ale nie ma do ilu rosną. Niedobrze, niedobrze, bo nie chcę poprawiać później farmy, co nie? E, bambus i wysokość. Może tak, co? A, maksymalnie do dwunastu szesnastu bloków wysokości. No to dobra. Czyli e, do dwunastu zrobimy. I tak, tu będzie szkło. E, ja chcę, żeby trochę niżej to było. Tak odtąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i dupa, co? No i dupa, bo teraz nie wiem, jak to jest. I tak o, e, ja chcę mieć jeszcze raz. Tu szkło, czyli pierwszy pusty. Teraz raz, dwa, trzy, cztery na dircie, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dobra. E, czyli tu postawię. I kurwa znowu nie wiem. O matko.
O matko. Na złość mi to robią. E, ile jest tego dirtu? Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. E, dobra, czyli tu będzie bambus rósł. Od tego bloku. Okej. Okay. Pamiętajmy, że tutaj opuszczamy tą jedną kratkę, żeby to zamurować. Tutaj tego, o kurde. Już wykopię. Teraz się przekonałem, że wszystkie surowce warto kopać. Czy to tam miedź, e, czy cokolwiek innego, bo no może się przydać. Szczególnie teraz, jak planuję zacząć robić pixel arty, a więc e, no. A więc no nie powinienem tego w ogóle ten. Dobrze, że to jest na razie zniszczone, bo bo co? Bo przecież tutaj będzie musiał i tak postawić ściankę jakąś ładną. A więc e, tak. O właśnie, tak, tak, tak. Tak, tak, tak. I to dla zwiększenia. No i dobra, tu będą takie słupy. E, tutaj może już takiego kobla postawię, żeby to były jakieś ala fundamenty, co nie? E, tutaj trzeba głębiej skopać, dużo głębiej. Ła, nagłupiłem. Dobra. Okej. I sobie możecie pisać, e, jaką kolejną farmę e, mam e, zrobić automatyczną. Znaczy, ja myślałem nad automatyczną farmą żelaza, ale do tego trzeba name taga. I w sumie go nie mam. I ja wiem, że można tradować z wieśniakami o niego, ale średnio mi się to widzi. Przybliżę trochę mikrofon, bo się rozjebałem na, na tym, na krześle. Ale robal, kurwa, na monitorze. O człowieku, poczekajcie widzowie. Ale robal. Kurwa, zjem mi monitor. A masz, kurwa, jabłko. Mam go? O kurwa, jeszcze się. Wyrzucisz? Gdzie terka? Wyrzucisz? A, właśnie, kto był na live'ie, tam jeden widz na pewno z live'a kojarzy, kojarzy o co chodzi. W pewnym odcinku mówiłem, że no mieszkam z partnerką, ale nie, nie wiem jak nazwać, no bo nie chcę zdradzić imienia. No i później tam się tłumaczyłem, że nazwanie to tak słabo brzmi, bo trochę jak, jakby nie no, no niemiło, niekulturalnie, tak czy siak, nie drążmy tematu.
E, no i rozmawialiśmy sobie tam na spacerze i w sumie powiedziała, że jestem staruch e, paskudny, że mówię partnerka, że jak staruch i, i w ogóle no, w tym wieku nie powinno się tak mówić. No dobra. Niech będzie. No ale dziewczyna to też tak e, zbyt, zbyt łagodnie powiedziane. E, a więc tak se szedłem, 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 no i zacząłem łączyć te słowa jakoś tak. Zacząłem łączyć te słowa, aż w końcu padło takie, które zostało zaakceptowane, czyli dzieterka i, i no. I przynajmniej mogę teraz bez krępowania mówić, o kogo chodzi i jak ktoś nie będzie wiedział, to, to będę odsyłał do poprzednich odcinków, żeby oglądał. E, dobra. Bierzem. A, bierzem. Mam nadzieję, że to szkło się przepaliło. No gówno, prawda, nie przepaliło się. Dobra. Mm. To odłożymy. Węgla trochę jeszcze mamy, ale ja potrzebuję czego? Ja potrzebuję ziemi trochę, a nie tak dużo. Ziemi potrzebuję, że tam po... posadzić. Posadzić ziemię, chyba ta. Można chyba tak powiedzieć. E, na tym poziomie co są deski. Wyjebać te deski i wsadzić tu tą ziemię. Dobra. Ale te deski bym szczerze zebrał, bo drewna nigdy za dużo. No bo takie mocno uniwersalny surowiec. Jakby nie patrzeć, mocno uniwersalny. Przydatny. Dobra, tutaj nie. I teraz tak, tu na pewno. Teraz ten węgiel wydobędę, bo i tak tutaj pod spodem, e, jak możecie się domyślić, farma będzie, znaczy ja, ja tej farmy nigdzie nie widziałem i, znaczy przynajmniej nie widziałem, żeby ktoś tak robił z waleniem itemów do góry, no ale jakby nie będzie mi się chciało non stop tu schodzić, co nie? Na powierzchni... Oj, przepraszam, odbiło mi się. Na powierzchni to bardzo słabo wygląda. Jak tutaj był taki las bambusowy. Pod ziemią spoko, no ale właśnie lipa z tym schodzeniem. Dlatego wpadłem na, na to, żeby te itemy jakoś wyjąć z tego dołu, że tak powiem. No i jestem ciekaw, jak mi się to uda, no bo też mechanizmu w Minecrafcie nie robiłem od dawien dawna. Więc jestem ciekaw, jak to wyjdzie. E, dobra, tak jest ok. Tu trzeba będzie skopać, tu jakieś ściany popostawiać, ale na razie wywalone w te ściany i tym podobne. E, na razie zajmijmy się tym.
O kurwa. Pada deszcz, pada deszcz. Ym, jakby... Dobra, już widzę błąd w twoim założeniu. Znaczy zakładałem, że... Giń, giń topielcu. Zakładałem, że całość tego dirta to będzie posadzony ten. Yy, posadzony bambus, ale tak przecież nie będzie. Jakby bambus będzie tylko na tych dwóch polach najbliższych, yy, najbliższych domku, tak. A reszta to będzie obserwowanie ruchu torów wagonika. A więc w sumie to nie wiem, czemu dirta położyłem na całości, no ale to się zmieni, jakby te elementy upiększające to, to będą do zmiany. No ale co? Eee, widzę, że już jest dwudziesta piąta minuta materiału. A nie chcę znowu przeciągać odcinka. Znaczy no, ostatnie odcinki po, poszły, co nie, godzinne. Ale no nie chcę tak przeciągać jak ostatnio. Kurwa, mogłem zostawić sobie te... Dobra, ciul. Tak to musi być jakiś wyjazd z tego wózka widłowego. E, ja wykopię... Albo wiecie co, nie. Jest okej, jest okej. Jakby po, powolutku lecimy z tym let's playem, bo i tak przeszarżowałem, teraz e, dużo nie pokazywałem. E, ja wykopię ściany, tam to tak ładnie, a sam mechanizm zrobimy razem na odcinku, który pojawi się e, pojutrze, e, czyli pojutrze od tego, co teraz oglądacie. O, szkielety. E, I... I co? No i może wtedy dokończymy ten mechanizm i wybierzemy się w jakąś przygodę, albo mam jeszcze jeden plan związany, kurwa, związany z fermą, ale to właśnie zobaczymy. Zobaczymy. A więc do usłyszenia. Trzymajcie się. O, może tylko. Mówi, mówi do was Cymet. Siemka. Zapraszam do... A, właśnie. Zostawcie suba, komentarz i lajka. Jakby komentarz to najważniejszy. Like też ważny, sub też ważny, ale to tam jakby wdajmy się w dyskusję. Tak jak na streamach, co bardzo lubię, jakby dyskutowanie z widzami i gadanie o różnych głupotach. Tak zapraszam teraz do sekcji komentarzy. A więc jeszcze raz trzymajcie się. Siemka.